A idę zupełnie inną trasą. To jest taka prymitywna, to się nazywa Camino Primitivo. Jest cholernie trudno. Górki, wzniesienia, cały czas zapierdalaństwo. No, czasem wiem, po co sobie to robię, a czasem nie wiem, po co sobie to robię. Ech, bardzo chciałbym się jakoś tam, kurwa, z życiem pogodzić, odnaleźć. Nie wiem, czy to jest ta droga, nie mam pojęcia. Fakt, że <clears throat> plecak, który waży dziesięć kilogramów, już dzisiaj nic nie waży, jest też dla mnie ciekawym. Inny ciekawy fakt to to, że od czasu do czasu po prostu mam siłę, żeby biec. Wręcz. A za chwilę siadam bez sił, tak jak w życiu, nie? Taki trochę się... Łapię się na tym, że mam dużo myśli, nie wiem, jak to zatrzymać. Chciałbym nie myśleć, chciałem tego potoku nie mieć, nie wiem, jak to, jak to mieć. Żeby tego nie mieć, łapię się na tym, że projektuję na ludzi swoje jakieś takie a, potrzeby. Nie wiem, co jest moją potrzebą, którą mogę zrealizować, a którą nie. I takie tam. Taki się w rozsypce czuję. Wiem, że to się kiedyś skończy i widocznie ten czas jest tutaj potrzebny, żebym sobie te pytania zadał. Więc sobie zadaję. I tak to jest. Pozdrowionka.